Cześć, witajcie. Kochani, jakieś pół roku temu dostałam anonimową przesyłkę podpisaną właśnie dla siostry Ali z bilecikiem. Będzie siostra wiedziała, co z tym zrobić. W tej paczce były różne książeczki, modlitwy, krzyżyki, krzyż od bierzmowania, różaniec. Były to rzeczy osoby, nastolatki, która zrezygnowała, powiedzmy, w byciu w kościele. Był to jej taki odruch, zachowanie świadczące o tym, że nie zgadza się z pewnymi rzeczami, które dzieją się w kościele. I powiem szczerze, że nie dziwię się jej i nie dziwię się też wielu osobom młodym, którzy rezygnują z kościoła. Dlatego, że wiem, że potrzebujecie ludzi, którzy pokażą wam, jak żyć. Że chcecie widzieć ludzi, których będziecie naśladować w wierze. I niestety takich autorytetów mamy coraz mniej. I z tego powodu jest mi ogromnie, ogromnie, ogromnie przykro. Jedyną radą, <laughs> jaką mogę dać, którą sama sobie też daję, jest ta. Jezus w Ewangeliach często mówił: pójdź za mną. Nie powiedział nigdy: pójdź za Piotrem, bo wiedział, że Piotr ma słabą wolę i kilkakrotnie się będzie zapierał. Jeszcze kto tam wie, ile jeszcze razy się zaparł po zaparciu się Jezusa. Nie powiedział nigdy: pójdź za Judaszem. Powiedział, że Judasz jest łasy na pieniądze. Nie powiedział: pójdź za Jakubem, Janem, bo powiedział, że są żądni sławy, kariery, że posiadanie ich może zgubić. Jezus mówił: pójdź za mną. I to mówi dzisiaj do każdego z nas. Nie opierajcie swojego życia na człowieku. Oprzyjcie swoje życie na Bogu, na relacji z Jezusem. Budujcie na skale, <laughs> mówił Jezus. On jest skałą. Wtedy nic i nikt nie zachwieje waszej wiary. Kochani, takie mamy czasy. Jest mi przykro z tego powodu. I czasem naprawdę mnie samej jest trudno odnaleźć się w dzisiejszym kościele, w dzisiejszych czasach. Ale wiem, że to od nas zależy, jaki ten kościół będzie, bo my wspólnie go budujemy. I jestem pewna, że dzisiaj, w tych dzisiejszych czasach, Kościół mogą odbudować ludzie świeccy. I na was naprawdę, moi drodzy, bardzo liczę.
Liczę na to, że razem wspólnie odbudujemy Kościół na Jezusie. Na Jezusie żywym i prawdziwym. I tego Wam naprawdę z całego serca i sobie życzę. Trzymajcie się, cześć.